Come and get it.
Cześć! Ogólnie zawsze przy odcinku ja promuję kanały i tym razem zgościł do nas taki właśnie, yy, widać, że kanał, nazywa się on Testuje. Okej, widać, że taki właśnie tutaj testuje, właśnie zobaczymy tego filmu. Dopiero widać, że zaczął. Okej, o, o, dziewięć polubień. Spoko, spoko, dobra, okej, dobra. Ile komentarzy? osiem komentarzy, a więc spoko, nawet fajny kanał, mi się podoba. Czy takie testowanie widać, że nagrywa? Zobaczymy tutaj jego informacje, ile ma głównie sto pięćdziesiąt, no sto pięćdziesiąt aż jak na dwa filmy, to naprawdę dużo powiem. E, tutaj widać datę dołączenia, aha, dwunastego stycznia, aha, to niedawno widać, że naprawdę dołączyłeś. Tu mamy widać, że kanały jakieś tutaj, dobra, nie będę się tu patrzył. Nawet fajny kanał, fajne to etui, widać, że postarałeś się, chociaż już skopiowałeś, ale też fajnie to wygląda. Tak samo ta ikonka. No i co by tu mówić, lecimy teraz z ocenką. Ja bym tak daję czterdzieści siedem subów, dwa filmy, no bardzo dużo jak na dwa filmy, więc ja bym chyba dał siedem i pół. siedem i pół na dziesięć, taka właśnie jest moja ocena. A jeżeli ty byś chciał być przed odcinkiem, wystarczy, że zostawisz łapkę w górę, subskrybujesz mój kanał, no i po prostu e, piszesz w komentarzu, że chcesz być promowany przy tym serduszką, a my lecimy do filmu. Siemano, z tej strony FranQ. W dzisiejszym odcinku, czy takim właśnie poradniku, zaprezentuję Wam, jak dodać przycisk subskrybuj właśnie, właśnie w naszym filmie, bo ogólnie jak widzicie już zawsze na początku pokazuję właśnie ten przycisk subskrybuj właśnie i ogólnie pokażę Wam, jak coś takiego zrobić. Ogólnie to jest naprawdę łatwe, więc ja Wam wszystko dokładnie wytłumaczę, jakbyście chcieli na przykład zachęcić widzami takim przyciskiem. Ogólnie nie musi on być też na palcu, możecie go wstawić gdzie chcecie. Na przykład jak gracie przed sobie browser, to tak z boku, żeby ten przycisk, wszystko ogólnie, na przykład albo w Minecrafta jak nagrywacie, czyli ogólnie już Wam mówię po prostu yy, co ten poradnik da, że jak widzicie tutaj dokładnie jest ten przycisk i po prostu w tym odcinku pokażę Wam, jak go zrobić. Ogólnie jest to właśnie, jest to właśnie odcinek właśnie jak y, ogólnie robię coś takiego, że dodaję takie przyciski. Ogólnie można to pokażę, jak zrobić intro albo coś takiego, bo to, to jest taka seria właśnie z takimi y, odcinkami poradnikowymi właśnie, jak dodać ten przycisk subskrybuj. A my, a więc chyba już możemy lecieć do poradnika. Okej, dobra, a my już lecimy właśnie z naszym oto poradnikiem i na wam pokażę, co musicie zrobić, aby dać ten przycisk. Okej. Po pierwsze co, musicie zainstalować ten program, który nazywa się Active Presenter, do którego link znajdziecie w opisie. Kiedy już zainstalowaliście, musimy zrobić teraz tak, otworzyć to. I tutaj macie jakieś swoje filmy na pulpicie, ogólnie, które chcecie, żeby był ten przycisk. To ja tu już mam taki, taki w ogóle testowy film to będzie. On trwa małe parę sekund, tutaj on po prostu będzie. I teraz musimy znaleźć moment, w którym ma się pojawić ten nasz przycisk. To jest moment, będzie łatwe. Ok, robimy coś takiego teraz, klikamy w to. Zasubskrybuj mój kanał. Tak, yy, tak dokładnie, jeszcze zobaczymy to.
Dam spację. Nie, nie, jeszcze, jeszcze lepiej, poczekajcie, żeby tak było w odpowiednim momencie.
Zasubskrybuj mój kanał.
Okej, ten moment będzie dobry i właśnie do tego momentu pojawi się ten przycisk. A teraz co? Po, po pierwsze co? Musicie sobie najpierw y, właśnie dodać ten przycisk, a ja wam powiem jak. Wystarczy po prostu tylko, że wpiszemy w, właśnie w, w grafice coś takiego jak subskrybuj. No i macie ten przycisk, ja wolę, mogę zrobić coś takiego i macie tu dodany jakiś taki przycisk, albo tak, tak, taki przycisk też jest spoko. Tu to są różne rodzaje przycisków, ja ogólnie już zainstalowałem, więc po prostu nie musi, ja już nie muszę, ale mogę zrobić coś takiego jak kopiujemy tą grafikę po prostu i po prostu wchodzimy w ten program i robimy coś takiego jak wklej. No i mamy już ten przycisk, mamy już ten przycisk, a teraz poczekajcie, bo na chwilę, bo tym na chwilę usunęło, poczekajcie, w tym, muszę w którym momencie to było.
Zasubskrybuj mój kanał.
Dobra, poczekajcie, to teraz do tego, właśnie tutaj ten przycisk możemy kontrolować, w którym momencie ma się pojawić i my skrócimy sobie do tego miejsca i on się po prostu tu pojawi. Tu go już nie będzie, jak widzicie, a tu się już pojawi. No i skoro mamy tu subskrybuj takie troszeczkę ogarnięte, musimy najpierw sobie dodać jakieś fajne efekty wejścia, efekt wyjścia, jak to fajnie będzie wyglądało. My zrobimy animację, żeby to tak fajnie się pojawił ten przycisk, tak po prostu, że będzie fajnie tak się pojawi na początku, efekt wejścia, bo wiecie co, ważny jest naprawdę puls, żeby potem po prostu, poczekajcie, żeby to potem można było, jak dodamy tą myszkę, to żeby ona po prostu, żeby, znaczy tą myszkę, to wiecie, tą strzałkę, to potem po jakimś czasie on się sam kliknie i właśnie puls do tego służy, żeby on się sam kliknął. I po prostu potem wchodzimy efekt wyjścia, jakiś fajny efekt wyjścia, pomniejsz. No i mamy tutaj mniej więcej, teraz wam pokażę, jak to ogólnie będzie teraz wyglądało. Poczekajcie, okej.
Zasubskrybuj mój kanał.
Poczekajcie, tylko ogólnie jeszcze to lepiej, wolałabym troszeczkę ten przycisk skrócić, bo zapomniałam, że mi on tutaj tak troszeczkę nie wyszedł. Musi być tak dokładnie on na tym moim palcu. Poczekajcie, możemy go tak tu przesunąć. No, no i mamy to mniej więcej ogarnięte. I teraz już wam po prostu pokażę. Teraz musimy po pierwsze na, na chwilę dodać yy, do tego subskrybuj coś takiego jak strzałka, strzałka, coś takiego jak strzałka komputerowa, czyli coś takiego po prostu, taka strzałeczka, żeby po prostu można było jakby, że, żeby po prostu, żeby to potem się kliknęło. Ok, robimy coś takiego jak kopiuj grafikę i wchodzimy szybko w ten program, wklejamy to. Wklej, ok, mamy to. Czekajcie, i tutaj teraz to musi być po prostu ok. Czekajcie, teraz to mamy już właśnie ogarnięte. On się pojawi w tym, ogólnie on będzie od razu w tym momencie, poczekajcie, o Jezu, zapomniałem. Musicie zawsze uważać, żeby tego właśnie tak, yy, tego też właśnie tej kamerki tak, żeby tego nie skrócić właśnie, tego filmu. Okej, dobra. Musimy po pierwsze co teraz zmniejszyć trochę ten przycisk, bo zawsze on będzie, będzie taki duży. Lepiej, żeby był taki malutki, taki może być, taki jest dobry. Teraz po prostu wchodzimy w to. Tu mamy, po prostu żeby to się samo klikało ogólnie. I ogólnie to musi być też tak samo w takim momencie jak subskrybuj, musi być dokładnie w tym momencie, żeby to się tak pojawiło. Ok, a teraz wam pokażę, jak to nam wyszło, ten nasz przycisk.
Zasubskrybuj mój kanał.
No i fajnie wyszło, jak widzicie, jest ten przycisk, naprawdę bardzo fajny, więc mam nadzieję, że, że pomogłem, a teraz wam przy okazji zapomniałem powiedzieć, jeszcze musimy to zapisać i wchodzimy po prostu w eksport, możemy do folder wideo. No i tutaj mamy te ustawienia, ok. No i zaraz się wam to powinien zainstalować, mi się już akurat szybko, bo po prostu to jest krótki film, więc to szybko wyszło. Tak, i teraz musicie kliknąć zawsze tak, no i macie ten film gotowy, teraz zobaczymy dokładnie.
Zasubskrybuj mój kanał.
No i mam nadzieję ogólnie, że wam film się podobał, widzicie, wszystko po prostu wyszło taki, ogólnie pierwszy jest taki właśnie odcinek z takiej serii poradników, naprawdę. Po prostu postanowiłem y, wam nagrać, jakbyście chcieli coś takiego zrobić, bo to jest bardzo fajne. Ogólnie to nie musi być tylko na palcu, możecie to zrobić gdzieś obok, gdzie chcecie naprawdę. A więc mam nadzieję, że to, że pomogłem. To jeżeli film wam się spodobał, to zostawcie łapkę w górę właśnie. Zasubskrybuj przy okazji mój kanał, by po prostu nie przegapić kolejnych naszych innych.